Dzisiaj Unia Europejska wypada dosyć blado w porównaniu z Chinami czy ze Stanami Zjednoczonymi. Jak spojrzymy na przykład na skalę inwestycji, prowadzą Stany Zjednoczone. Po uregulowaniu trochę tego rynku przez Chiny, Chiny osłabły, ale jednak nadal Unii Europejskiej do tego drugiego przynajmniej miejsca. Z punktu widzenia, bym powiedział, badań, to u nas jest bardzo dobrze. W Europie powstaje wiele badań, odkryć w zakresie algorytmów i w ogóle rozwiązań, tak bym powiedział szerzej, sztucznej inteligencji. No ale natomiast one nie są dobrze komercjalizowane, to jest punkt jeden, a punkt drugi, nie budujemy dzisiaj tej skali, którą daje jednolity rynek cyfrowy, często przeregulowując właśnie chociażby ten sektor sztucznej inteligencji w poszczególnych krajach. Siłą Unii Europejskiej jest na pewno przemysł. O ile myślę, że śmiało można powiedzieć, że przegraliśmy wyścig na, z punktu widzenia konsumenta, mam tu na myśli wszystkie aplikacje, z których korzystamy na co dzień, nawigacji, mediów społecznościowych, o tyle Unia Europejska stoi mocno przemysłem motoryzacyjnym, energetyką i samym w ogóle przemysłem. W związku z tym te algorytmy, jeśli będą zastosowane odpowiednio w przemyśle, czyli pozwolą na zautomatyzowanie na przykład podróży, Mówię, mówię, mówię tu o autonomicznych pojazdach, mówimy o autonomicznym transporcie, czy o lepszym zarządzaniu rynku energii, w szczególności O Z E, czyli tej energii zielonej. To tu jest nasza nisza i na ten moment Unia Europejska ma przewagi, aczkolwiek trzeba spojrzeć również na działania Chin, które bardzo mocno dotowały sektor motoryzacyjny. Tutaj mówię w szczególności o autach elektrycznych, które no, wchodzą mocno na europejski rynek i Unia Europejska zaczęła sięgać po cła, dlatego aby podwyższyć ceny tych produktów z Azji, więc istnieje ryzyko, że w tym sektorze motoryzacyjnym Unia może utracić pozycję wiodącą. Myślę, że jeśli wdrożenie, rozporządzenie A I Act będzie wdrożone tak samo na terenie Unii Europejskiej i faktycznie zadzieją się te rzeczy, które zostały obiecane przez legislatorów, chociażby powołanie A I Office, w szczególności koordynacja wdrożenia tego aktu w poszczególnych krajach, to ten akt, o ile prawdopodobnie zakaże pewnych scenariuszy użycia algorytmów, chociażby w, w obszarze biometrii, o tyle nie wpłynie aż tak znacząco na spowolnienie biznesu. To, czego ja się obawiam i, i co jakby wybrzmiewa w rozmowach z moimi koleżankami, kolegami z Francji, z Hiszpanii czy z Niemiec, czy chociażby ze Skandynawii, to jakby przeregulowanie tego sektora w, w dodatkowych elementach, które nie zostały zdefiniowane w rozporządzeniu. Więc znowu kluczem jest niedokładanie kolejnych regulacji przez krajowych regulatorów, przez legislatorów, a trzymanie się zapisów samego rozporządzenia, które przygotowali nam europarlamentarzyści, Komisja Europejska w Brukseli.